Od kilku dni codziennie w okolicy Lasu Białostockiego znikają ludzie. Pod żadnym pozorem prosimy nie wchodzić do żadnych dziwnych miejsc i uważać na siebie. Jezu, Janek, my tu już od paru godzin chodzimy. Musimy znaleźć cywilizację.
Zamknij się, Maciek, co z tego? Idź dalej. Już mam dość. Ciągle tylko marudzisz.
Dobra, musimy znaleźć cywilizację albo kogoś, kto nam pomoże.
Ty, jaka ścieżka.
Ty. Światło widzę.
Zobacz.
Latarnia i ścieżka. Co tu jest? Co to?
Co to za opuszczony domek?
Marcel Hebel. Nie ma go już z nami.
Nie ma go już z nami? Nie rozumiem tego.
Kim on był?
Może jest właścicielem tego domu?
Kim on był?
Sprawdźmy.
Tak, strzeż się pana Nocki.
Strzeż się pana Nocki. Kto to jest?
Kto to jest? Czekaj, wchodzimy, sprawdzamy. Ty, co tu? Jakaś dziura jest. Uważaj.
Uważaj, zepsuta deska. Jeszcze tam spadniesz.
Uważaj, żeby nie wpaść. Co tu jest? Tylko jakieś pajęczyny.
Patrz. No gówno.
Obrzydliwe.
Zobacz, ten dom nawet przecieka. Nie ma tutaj nikogo. No, idziemy stąd.
No tu woda jest tutaj.
Kurde!
O Jezu, co się stało?
Ja pierdzielę, Maciej, gdzie my jesteśmy?
Jakaś piwnica. Co tu jest? Nie wchodzić, bo utnę kulki.
Jak my się tu znaleźliśmy?
Co to jest?
Co?
Tu jakiś ogień jest.
Oni chcą mi uciąć kulki?
Co tu? Jakaś czaszka!
Nie.
O Jezu! Chyba ktoś tu kogoś zabił.
Nie.
Tam jest krew.
Wywar z dzieci. Ty.
Gdzie wywar? Wywar z dzieci? O Jezu. A tu są jakieś piece.
Ja pierdzielę.
Co to jest? Piec na dzieci. Wątroba Piotrusia. Nie.
Co?
A to jest piec na dzieci?
To jest piec?
Naplet Obamy. Nie. To trzeba stąd uciekać.
Nie. Nie, uciekamy.
Nie. O Jezu, co tam jest?
Dzień dobry!
Ja pierdzielę!
Żeby stąd uciec, musicie znaleźć wyjście.
Mord! What the fuck?
Co to jest?
Macie ograniczony czas, pośpieszcie się!
Idź stąd!
A musimy znaleźć wyjście! Znajdujemy wyjście.
Czy to był ten pan Nocka?
Szybko. Chyba tak, uciekamy. Tu jest, są jakieś drzwi, to może być wyjście.
Ty...
To może być wyjście.
Idziemy.
Chodź tu. O, jesteśmy.
Ty.
Coś tu jest? O nie, drzwi się zamknęły.
Nie. Zamknęli nas!
Dzień dobry, dzieci!
Zamknęli nas. Nie, nie!
Zostaw nas!
Zostaw nas!
Jak się czujecie z tym, że zaraz giniecie?
Zostaw! Bardzo źle, proszę, wypuść mnie, proszę.
Wypuść mnie!
A, a, a!
Ja pierdzielę, grzyba na... Stać, policja!
Stać! Stać, policja!
Uważaj! Ktoś może być w środku, nie idź pierwszy.
A!
Gdzie są te dzieci?
Cichaj, cicho, ktoś tam może być. Podchodzimy powoli, słyszysz?
Ręce do góry.
Co to jest?
Nie, nie ma opcji.
Nie. Jakieś szkielety. Co to? Jakaś książka.
Czy ktoś tu został spalony?
Ała, ała, podpaliłem się. Co to jest?
Co tam pisze?
Dzieciaki nie żyją, a pan Nocka powróci.